Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku poświęconym pasji do książek. Chciałabym w tym odcinku przedstawić Państwu dwie e, książki tej samej autorki, Joanny Kuciel- Frydryszak, Służące do wszystkiego i Chłopki. Chciałabym dzisiaj Państwu polecić te dwie e, pozycje, ponieważ uważam, że zasługują na szczególną uwagę, dlatego że to nie jest taki romans typowy, że spojrzała na niego, on się do niej uśmiechnął i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu tutaj w tych książkach są autentyczne listy, autentyczne wypowiedzi, przede wszystkim autentyczne postaci, które kiedyś żyły, które wprowadziły troszeczkę zamętu w naszą historię, że tak powiem, kobiecą historię. I dlaczego mówię właśnie o tych dwóch książkach? Ponieważ uważam, że książki są bardzo, bardzo ciekawe, bardzo interesujące, mimo tego, iż czyta się je troszeczkę trudno, bo może nie czyta się jednym tchem, ale język jest taki, bym powiedziała, naukowy. Nawet bym się pokusiła o taką teorię, że to są badania naukowe przeprowadzone właśnie na rzecz nauki, na rzecz historii. I tutaj właśnie ta książka zawiera szereg różnych takich właśnie, e, właśnie prawdziwych informacji, tak? O to się rozchodzi. I chciałabym Państwu polecić te dwie pozycje, ponieważ powiem szczerze i przyznam się do tego otwarcie, że na mnie zrobiły piorunujące wrażenie. Dlaczego? Dlatego, że w tych książkach wszystko to, co jest opisane, oczywiście wiadomo, nie będę, nie będę zdradzała treści, ale to wszystko, co jest w nich opisane, to jest prawda. I tak jak ja rozmawiałam ze swoją świętej pamięci babcią, czy jedną, czy drugą, one zawsze opowiadały, jak się żyło właśnie im jako dzieciom, jako dorastającym dziewczynkom, jako już dorosłym kobietom, później dojrzałym kobietom, to to wszystko się tutaj sprawdza. Wszystko było tak, jak te babcie moje opowiadały. Piorunujące wrażenie, dlatego że po prostu przemawia do mnie taka prawdziwa, prawdziwa historia, taka autentyczność tych wypowiedzi tutaj, tych listów, to po prostu ta autentyczność aż bije, aż bije od, od po prostu autor, autorów tych listów, tych wspomnień.
I niestety są to brutalne wspomnienia. Są to brutalne wspomnienia. Niestety, niestety tak wyglądała rzeczywistość sto lat temu. I chciałabym Państwu tutaj jeszcze powiedzieć, że możemy tym naszym babkom, tym chłopkom, tym służącym podziękować za to, że dzisiaj jest tak, jak jest, że dzisiaj kobiety mogą mieć swoje zdanie, kobiety mogą wyjść na ulicę, mogą się swobodnie ubrać, jak chcą, mogą nosić taki kolor włosów, jaki chcą, nic nie gorszy praktycznie. Wszystko jest, że tak powiem, dozwolone, ale nie w sensie, że rób ta co chce ta, tylko po prostu te kobiety zachowują się normalnie, tak? Dawniej, sto lat temu, jak na przykład taka kobieta zadbana wyszła na ulicę, no to wiadomo, że damulka, paniusia i tak dalej, i tak dalej była nazywana. A tutaj w tej książce Chłopki mogę, mogę powiedzieć Państwu w ten sposób, że no chłopki na pewno nie były kobietami takimi eleganckimi, w sensie takim, że takimi jak z miasta, tak? Nie dbały o siebie. O to się rozchodzi, tak? Że one po prostu o siebie nie dbały. Owszem, miały odświętne ubrania, odświętne różne takie, czy, czy właśnie bluz, bluzki, czy, czy spódnice, ale no nie były tak poprzebierane, nie były tak, nie miały, nie były po prostu tak poprzebierane jak, jak kobiety z miasta, nie były po prostu tak zadbane, ale też nie miały takiej potrzeby, nie widziały takiej potrzeby, a przede wszystkim kobiety, właśnie te chłopki, jak sama nazwa wskazuje, no to po prostu pracowały na roli, pracowały w gospodarstwie. I no w tamtych czasach żadna kobieta nie myślała o fatałaszkach, o różnych makijażach, o fryzurach, ponieważ skupiała się przede wszystkim na, na pracy, na właśnie na tym swoim gospodarstwie, na pracy dla męża, bo to, co powiedział mąż, to było święte. Niestety tak to wszystko wyglądało. A jeśli chodzi o książkę, jeśli chodzi o książkę Służące do wszystkiego, no to tutaj jest podobna narracja, są podobne wspomnienia, też wszystkie te kobiety są autentyczne i służące, no właśnie takie chłopki, Chłopki szły albo jechały do miasta właśnie służyć u różnych panów, służyć we dworze i powiem szczerze, że nie miały łatwego życia. Nie miały łatwego życia. Może ten status społeczny był troszeczkę wyższy, no bo nie musiały jednak pracować na roli, ale no niestety też często były ofiarami wykorzystywania seksualnego, przede wszystkim wykorzystywania seksualnego, tak? I tutaj nasuwa mi się, jeśli chodzi o tę służące do wszystkiego, to nasuwa mi się taka refleksja i taka, taka adnotacja, takie nawiązanie do Granicy Zofii Nałkowskiej. I jeśli ktoś czytał właśnie Granicę, no to wie mniej więcej, o czym mogą być chłopki, o czym mogą być służące do wszystkiego. Niestety te kobiety nie miały łatwego życia i jeszcze raz podkreślę, były bardzo spracowane, nie miały takiej techniki, jak jest dzisiaj, wszystko robiły ręcznie, wszystko po prostu musiały sobie same ze wszystkim poradzić i należy im się ogromny, ogromny szacunek i trzeba złożyć tym kobietom hołd za to, że dały, że tak powiem, że następstwa, następstwa ich decyzji, ich sprzeciwu dały początek właśnie takiej, takiej, takiego rozwoju kobiet, tak? Rozwoju kobiet, bo to o to się rozchodzi, tak? Przede wszystkim dzieci, czy to chłopak, czy dziewczyna, mogą się dzisiaj uczyć. Dawniej tego nie było. Owszem, były szkoły, ale generalnie, generalnie dzieci wiejskie do tej szkoły nie uczęszczały, ponieważ zdaniem rodziców na przykład, no po co im nauka, tak? Przecież one mają rolę, mają gospodarstwo i to jest ojcowizna i przy, przechodzi z dziada pradziada, z ojca na syna i trzeba się tym gospodarstwem zająć. Więc po co ta nauka? Po co? Po prostu po co? Zwykłe, proste pytanie, po co, dlaczego, w jakim celu? I po prostu chłopi wychodzili z takiego założenia, że dzieciom jest ta nauka niepotrzebna. Nie wiem, czy to miało związek z tym, żeby na przykład dziecko nie było mądrzejsze od ojca, czy to taka zazdrość była, czy po prostu było tak wąskotorowe myślenie, że po prostu ten ojciec Ten ojciec po prostu yy, nie dał się uczyć temu dziecku, tak? Czy to dziewczynce, czy chłopcu, po prostu nie dał, bo on nie ma szkoły, więc po co dziecko ma się uczyć? Yy, nieważne, że jak ma yy, szkołę, ma jakiś zawód, yy, który przyniesie mu w przyszłości yy, pieniążki, yy, że może się rozwijać. Nie, takiego myślenia nie było, dlatego mówię, podziękujmy tym naszym babkom, tym naszym prababkom, że przeciwstawiły się swoim mężom, swoim ojcom, ponieważ trzeba tutaj y, zaznaczyć, że no jednak to, co powiedział ojciec, to, co powiedział mąż, to było najważniejsze. I dzięki Bogu, ktoś mnie zaraz tutaj zhejtuje i, i w ogóle wiem o tym, e, ale dzięki Bogu to się skończyło i każdy, każdy bez względu na płeć, e, na wyznanie, na różne inne e, kategorie, może się po prostu uczyć. Może się uczyć, jest obowiązek szkolny i po prostu może się rozwijać. A co będzie dalej, to tylko i wyłącznie od takiego młodego człowieka zależy. Rodzice mogą ukierunkować, owszem, mogą ukierunkować, ale dziecko, dziecko lub taki dorastający, czy nawet młody mężczyzna, czy młoda kobieta muszą sami zadecydować, co chcą w życiu po prostu robić. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Chciałabym podziękować za lajki, za udostępnienia, za komentarze. Oczywiście proszę o więcej. I żegnam Państwa z tą refleksją na temat właśnie chłopek, na temat służących do wszystkiego. Polecam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że moje filmiki się podobają i proszę oczywiście o więcej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do następnego razu.